Ale pałuje, ale pałuje! one v cztery, one v cztery, lecisz do końca, do końca, Damian, do końca!
Damian, dawaj! Ja
Proste.
Do końca, do końca!
łaszuję.
Dzień dobry, witam serdecznie, ale późna godzina, a ja zaczynam dopiero streama. No ale dzisiaj stream wyjątkowy, gramy w Lola, spoceni maksymalnie. Takie rzeczy, czemu tutaj same nerwarieny tańczące są? O co chodzi? Nie będę tutaj tańczył. O czym wy kurczę myślicie w ogóle? Halo, siema chłopaki.
Dzień dobry. Ja mogę zaproszenie, bo jak ten, jak próbuję hasłem wejść, to pokazuje, że spekt jest włączony.
Dacie ni... Właśnie. Da... Dajcie, dajcie niki na, to, na Eunę.
Ale to... No,
Ja <laughs> naprawdę masz taki nick. Uważaj tym ezem, żebyś nie, nie wywalił.
no, no, no. No. Mamy cały czas, mamy cały czas.
O, cholera. Dobra, szybko.
A nie ma flasha.
Zostaw killa, zostaw killa. Super.
Korki schodzi do bota, Korki schodzi, Korki schodzi do was, Korki schodzi do was.
Dobra. Jestem z wami, jestem z wami.
Korki tu.
Mogę strzelać.
Będę bił Korkiego.
Dobra.
Korki tu.
Ja jestem... Oni są... Dobra, Singed znowu.
Ja idę, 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 idę.
Dobra. Korki.
Dobra, Yumi nie może wejść.
Dobra, biję, biję.
Yumi nie może wejść.
Nice.
Ej, gonią mnie.
Masz co? Nie masz many.
Zabijemy tego, tego, zabijemy go.
Nie mam, nie
Idę, idę też.
On jak przejmie ciało, to nie jest...
mam, nie mam.
On nie może wyjść, nie może wyjść, nie może wyjść.
Idę też, idę też, idę też, idę też.
Spróbuj tą. Dobra. Tamku? Dobra, super, nice. Jeszcze chwila.
Ja, ja hex słyszyję.
Mm.
Dobra, go.
Żeby ten kanon wzięła agro.
Leona zaczyna. O.
Dobra, mam, mam, mam. Dobra, powiem tak.
Subcio.
Aj.
Okej, super.
Ja nie mam nic.
Dobra.
Jestem.
Ej, go?
Biego. Dobra. Korki. Masz...
Dobra.
Za ile masz?
E, E.
Dobra.
Mam.
Aj, I'm dead. A macie, ma jeszcze flesza, ma jeszcze flesza, ma jeszcze flesza Korki.
Ja go mam, ja go mam. O.
A nie, nie ma flesza, nie ma flesza Korki.
Dobra.
Dobra, nice.
Nice, zajebiście.
Okej, biorę to. Oj.
Go, go.
Chodź do mnie Z.
Idę, idę.
Dobra, o ma, o, o fuck.
Tam idę, idę, idę tam, idę tam, idę tam.
Nie.
Ulta właśnie.
T P, T P leci, T P leci.
Zagrał R-kę.
No, może?
H P nie ma, H P nie ma?
Singet, singet.
No nie ma, nie ma. Bez erki, bez erki. E, jestem na nieuczekanie.
Dobra.
Mam Singa na plecach, Singa plecy, Singa plecy.
Nice.
Ej, Baron?
Singet, singet.
Baron z tego?
Ej! Jest na sroku.
Okej, Zonia. Burst?
Daj E? Okej.
Ja żyję.
Mam go.
Ej, nie wiem, i cofka, cofka już.
Mam jeszcze tego biego.
Nice.
Spróbujcie turet?
Ej, nie wiem, ba
Nie. To jest
Ja to
Baron?
tylko kor... A, jeszcze Yumi.
Ja mam low.
Do bota mamy zejść? Dobra, schodzimy do bota.
No, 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 no.
Uciekajmy.
Jestem bez flasha.
Czy out? Ja no chyba nie wygrywamy już to.
A raczej ja.
Out.
O, cholipcia.
Oddaję Leonę.
Dobra, mam Zonię.
Coś się stało.
Graj, graj, graj.
Mm. Te strzały dostałem, wiesz, i potem flasha w Singeda mi przerzucił.
O, kurwa. Co ja kliknąłem?
Nice.
Nie
Dobra.
Ja idę do was.
wiem nawet co.
No Singed bez flasha.
Chyba dedzik. Dobra, I'm good. Żyjesz tym Zedem?
Can you help me?
Jestem, jestem, jestem.
No zabijemy go, dawaj, zabijemy go.
Dobra.
Halo?
<laughs> Ale wjechał.
Och, kurde.
Podrzucisz go? Podrzucisz go?
Nice. Brawo, chłopaki.
Nice, mogę.
Single tapuję.
Mam dwójkę.
Oj.
Ja żyję, żyję.
O, nie mam zoni.
Zuru!
Dobra.
Dobra, no. Korkiego, Korkiego.
O kurde.
Dobra. <laughs> Dobra, creepy ich kończą.
No, to było ciekawe.
Przerywajcie mu. O, nieważne.
Co?
Patrzę.
<laughs>
Na niego też zgodziłem. Bo im powinniśmy po prostu puścić tego Heralda na mida, tworzysz mida i siema, nie?
Wiem, wiem, wiem.
Patrz, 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 oni trudnują, jest w stanie, zerka w krzaki.
Lecę. Go.
Okej.
Zero. Zero do końca.
No to...
Super.
Okej.
Tą syndrę, możemy pałować jeszcze trochę?
No, no, jest git.
Dobra, tyle. Super.
Ja sobie nabiję? Uś, nie.
Chłopak mi gdzieś zniknął w ogóle.
Klęzuję, ja to uciekam z tego.
A, idę. Ej, Wukong.
Nie odhaczam.
O.
Ej, ej, ej.
Jak typuję, typuję, typuję.
Tepek, papi, tepek, papi. Wukong, wszystko.
Kha'Zix mid.
Healuję, wszystko.
Need help, need help.
Wukong, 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 wukong.
Help, help, help.
Dobra, co Wukong?
O, idę, idę, idę tam, idę tam, idę tam się.
Mam go, mam go, mam go, mam go. Spoko. O. Nie lubię się tak, nie lubię.
Wiemy go, no flash, no flash.
Dobra.
Zamykam, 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 zamykam. Halo?
Jechanka, jechanka. Super, Lissandra jeszcze.
Ja to też.
Świetnie.
Zajebiście.
Tak, czym?
Nara.
E, wezmę jego blue i robię smoka. A ty, ta Lissandra ultowała coś?
Ma erkę, no.
No.
Hmm.
Weź ją tam, przyciśnij.
Sądzę się chyba rekoluje?
Czy ja mogę?
Nie widzę na że co.
Erkuję. No
Heh.
Okej. Miała to merkę, czy nie?
i
Miała.
Ale ona, ona się nie spodziewała, Damian, to było tak szybkie.
Aha. Dobra.
Dobra, wkurzyła mnie. Bum, bum.
I Q.
No nie. O, zajebiście.
O, padła.
Lissandra?
Jak poleciał?
O.
<laughs> sto dwa metry. Dobra, ty już jesteś dead.
Lecz tu Yumi. O.
Ty, co?
Ale pałuje, ale pałuje! jeden v cztery, jeden v cztery, lecisz do końca, do końca, Damian, do końca!
Damian, dawaj. Ja
Proste.
Do końca, do końca!
użyję.
O! Lecisz, lecisz.
O, kurwa, nie polecę dalej, chłopacy.
Ratuj Yumi!
No nie, no moje dwadzieścia pięć staków.
Ajajaj. O!
Co jest?
<laughs> Ciekawa próba ucieczki.
Trochę. Ej, macie przyjaciółmi i poszedłeś?
Ej, patrzcie na mnie, patrzcie na mnie.
No.
Ej, patrzcie na mnie, widzicie? Nie ma tu krzaków, nie?
No.
No.
A.
Ej, co jest?
Że tak samo jest chyba jak Varus E puści, to się krzaki pojawiają czarne.
No o co chodzi?
Jaka akcja?
Ale jak krzaki się pojawiają?
I ne- no i zrobi...
No i nic nie...
I Nervarien wyciągał materiał na filmik.
No, nie patrzyłeś?
Zbugowana gra, oh my god.
Patrz.
No i co?
Krzak, którego nie ma.
A czemu we mnie?
I kolektor.
Dobra.
S? trzysta czterdzieści sześć A P? Wislau.
Kolejny.
Puść go.
O, pokręć se śmigłem.
Ale bekę z niego mam.
Nieładnie.
Nie, to jakieś prawie sto procent K P na Yumi.
Ale stąd, Jezu Chryste.
To co? Za zero bek Subika.
G G.
Okej. Okej. Troszkę się role odwróciły, co? Chociaż? Nice, good job. Ja się poczęstuję. No wezmę to. Ja to robię po prostu. I zobaczymy, co się wydarzy. Ups. Dobra, mamy to. Zajebiście. Tysiąc złotych. Ej, Urgot. Lecę, lecę. Orianna też wróciła, dobra. Szybcio. Hej, baby. Okej. Okay. Pierdolę, jak to Diana bije. Okej, my też bijemy trochę. Mm. Dobra. Tylko musimy się szybko zregrupować do tego. Do smoka. Ulti Orion. Dobra. Okej. Dobra. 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 Czekaj, jeszcze kodo, kodo. No ja to chodź. <laughs> Kurde, czterdzieści pięć minut flexik. Raindrop gra. No to nie wiem, jego kolorze kojarzę solo kolejki chyba tylko. Mam go. Ja mam Dark Seala wezmę, więc chyba lepiej, żebym ja brał.
Że uczciwe laski będą? A co, to kobiety z natury są nieuczciwe? Wy. O kurde bele, ale poleciało. Nie wiem co on. Dyszka pobrana, dobrze. Ja pierdykam, ścianę zawaliłem, przewaliłem. Kurde, chciałem, żeby on wziął agro. Ty, bo... Dobra, nie trzeba flashować. O kurczaki. Trzeba nacisnąć, naprawdę. Dokładnie. Gdyby nie jego Q, to bym go zabił. <laughs> Okej. Yasuo robi Yasuowe rzeczy. Ojej. Piątkiem wyłączyłem. Tak dużo ten turret biłem pewno. Hmm, tysiąc pięćset z pasywki. Fajne. O jest, po co ja w tego boksa wlazłem? Co to ma być? Nie no dobra, trzeba jednak... Wow, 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 Jezu. Trzymajcie się, do jutra papatki i dobrej nocy. Eloszka.